Na szczęście, na zdrowie, na te Boże Święta, coby wōm sie chowały chłopcy, dziewczęta, becki, cielęta, cobyście mieli telo pachokōw, kielo pociekołkōw, telo ôwiec, kielo w lesie mrowiec, cobyście furmanieli, konie piykne mieli, to co zarobili, cobyście niy przepili, cobyście chodzili w samiuśkim jedwabiu, coby w karnawale kożdy sie zabawił, cobyś wōm ziyńć ruby trafił jak autobus, silny jak parowóz, cobyście przi nim ino grali, jedli i pili, nic innego niy robili, ale ôd czasu do czasu sie pomodlili, cobyście mieli na piecu pełne pudła, coby wōm tyż gospodyni u pieca niy schudła. A jŏ tak na mojij dusi niy przestanę, pōki jakiej lekcji niy dostanę. Tak to Boże dej, hej. I chociaż podhalańscy gorole niy gŏdajōm na kōńcu hej, to była parafraza życzeń, które składali Golce, więc niechże im ta będzie. No to syćkiego nolepsego wōm na te święta życzę z całego serca. Trzymajcie się tam ciepło i widzimy się na stoku pewnie w nowym roku.
Jakie se